Hej, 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 dzisiaj ja, Zosia, zaczynam e, odcinek. E, dzisiejszy odcinek będzie się składał z dwóch części. Pierwsza część to będzie e, obejście po całym tunelu i pokazanie zmian, które zaszły od oby- ubiegłego odcinka. A następna część będzie to pokazanie y, siatek i jakie zakładamy y, na grona i powiemy, dlaczego je zakładamy. Więc zapraszam do oglądania i
Hej, hej, hej. I tu tata, cześć. Część siatek już mamy założonych, dlatego krasotkę pokażę Wam, może rozwiążę jedną z siatek i pokażę Wam, jak krasotka dojrzewa. O. Wiecie co, Zosia się już nie może doczekać tych gron, żeby już zerwać jakieś, także myślę, że krasotka już się nada do spożycia, więc tego grona już nie będę chował i ono pójdzie w pierwszej kolejności, a przejdziemy się tak jak Zosia fajnie wprowadziła po tunelu. W gruncie dzisiaj nie będziemy robić odcinka, w gruncie jest jeszcze czas, będę zakładał siatki, to wtedy pokażę, a dzisiaj marsz po tunelu. I tak, no to krasotkę widzicie, to są te woreczki. Teraz przechodzimy na preobrażenie. O, to jest ten krzew preobrażenie. Patrzcie, jak wyglądają. Troszkę jest tych małych takich przestrzelonych. Zastanawiam się dlaczego, ale, ale tu są ładniejsze.
tu są ładniejsze.
O. A wiecie co, już tych, tych większych też e, trochę brakuje, bo Zosia tak przychodzi i podskubuje z każdego grona, żeby nie było znaku, żeby tata nie widział.
Nie no, co ty?
No jak co ty? Przyznałaś się.
To już przyznałam się.
O, i tutaj macie, tutaj patrzcie, jak są, nie może się doczekać, jakie są ładne te grona.
Już się nie mogę doczekać.
Yy, dobra, chodź Zosiu do kolejnego. Tu mamy kubań. Kubań wybarwia się, ale wiecie co? Jest jeszcze twardy, nawet nie będę skubał tutaj, żeby wam, żeby popróbować, bo to widać, że o, czubek jest jeszcze twardy, tutaj zielony, tu jest zielony. O, i też, no nie za bardzo, jeszcze się nie nadaje, ale patrzcie, tutaj jakieś się pęknięcie pojawiło i od razu może być pleśń. Dobrze, przejdziemy dalej. Tu mamy ten słynny perlamutrowy, który cały czas daje mu co roku jeszcze szansę i w tym roku schowamy go do woreczków, tak żeby osy go nie e, zniszczyły, to może uda mu się fajnie równo dojrzeć. O, to patrzcie, on tak się wybawia, wybarwia dziwnie. Grono jest potężne, ale tak, tu już mamy różowe, tu jeszcze mamy zielone. Za chwilę zaczną te różowe, zaczną osy atakować i wtedy będą od niego chorować, gnić kolejne jagody. Także w tym roku wszystko idzie w woreczki.
Arkadia. No Arkadia bardzo ładnie tutaj. O, bierzemy grono. Tutaj gdzieś jakieś tam pojedyncze jagody uszkodzone. O, o wiele lepiej mi się pokazuje Wam te jagody, te grona, jak Zosia mi kręci, przytrzymuje aparat.
Mhm.
Przepraszam Was za psa, u sąsiada jest taki groźny pies, szczeka, a jeszcze jak zobaczy naszą figę, to nie może się opanować, także troszkę go będzie w tle słuchać.
Mhm. O, jakie tu piękne.
Tutaj, jak Wam mówiłem, nizina nie ma tych gron wielkich, ale za to jagody, patrzcie jakie równe, w porównaniu nawet z preobrażeniem. Popatrzcie, nie ma w ogóle przestrzałów, nie ma drobnicy. Patrzcie, jakie są piękne, jakie piękne jagody. O, to mamy nizinkę. O, z-, patrzcie, jak takie ma, nie wiem, czy będzie widać, prążkowane na, na tej jagodzie takie prążki jak agrest. Zbliżysz tak? O, i to mi daje takie zastanowienie, czy, czy czasem dołem nie przerosła ta odmiana, ale nie, bo tutaj mamy jeszcze zielone. Też taka prążkowana jest, ale to nie będzie nizina, bo ona musiałaby się już też zacząć wybarwiać. No nic, tu skończymy jeszcze, jest Aleksa. Zosiu, daj jeszcze tutaj na chwilę. Tu mamy jedno grono i drugie Aleksy. Też bardzo fajna odmiana. No w tym roku gdzieś tak słabiej. Było czasem pięć sześć gron na taki krzew. W tym roku dwa. Dobre i dwa. O i tutaj takie malutkie.
<laughs>
I obracamy się. I teraz, wiesz co, przejdźmy do tamtego rzędu, żeby słońce nam nie świeciło. Jesteśmy przy nadjeździe. Nadjeżdżę puściłem do góry. Pokażę, jak tu teraz w tym tej chwili łozy. Także nie są tak poziomo, ale wiecie, tu jest blisko, jest przewiew fajny. I patrzcie, jak ona fajnie wygląda tutaj do samej góry. Ładne grona.
Bardzo dużo.
I sporo jest, tak, sporo i są zdrowiuteńkie, także będziemy w porę je wkładać do woreczków. Tu mam tą odmianę, którą chcę zweryfikować. Będę robił zdjęcia dokładne, zrobię jeszcze zdjęcia koronek i gdzieś muszę na forum, to już mówiłem Wam, będę próbował ją zidentyfikować, bo nie wiem, czy to była jakaś krzyżówka, bo ta wyrosła z korzenia, czy to samosiejka, czy z moich, no nie, nie widzę takiej, która by odpowiadała tym moim odmianom. Królowski muskat jeszcze ma dużo do dojrzewania, drobnica jeszcze sobie tutaj rośnie, moskiewski czarny, jakiś taki słaby, słabszy, chyba że jeszcze teraz będzie nabierał, teraz będzie ciepło i o, będzie nabierał, jest zdrowy, dobrze, żeby tak sprawnie.
Tu już zaworeczkowane.
Czekoladowa już, już poszła, czekoladowa dwa tygodnie temu, półtora, poszła do siatek, bo do, do woreczków, bo tutaj najszybciej osy zaczęły ją maltretować i muchy, a teraz mamy spokój.
Kolejne, coś, chodź, ran hamburski. Bardzo fajnie wygląda. Zrób ujęcie takie na te wszystkie. Cofnij troszeczkę. Widać dobrze? O, widzicie?
Mhm.
Jak sobie tutaj pięknie, pięknie grona tak rosną.
Sporo.
Tu jeszcze mamy słonoczkę, ale słonoczka słabiuteńko w tym roku, także tu nie ma, nie ma co pokazywać za bardzo. To Zosia, no mówię, bardzo ubogo. I ten rząd dopiero w tym roku zwróciłem uwagę, słuchajcie, że na przemian rosną odmiany ciemne i jasne. Ciemne i jasne, fajnie się przeplatają. Konsul, rewelacyjnie, jak na jeden krzew w tym roku super. I zaraz go też będziemy chować. O. Mamy rozmiary woreczków, takie są i większe, są mniejsze, także to w zależności od grona. Tu przejdziemy Frumosa Alba. Znaczy no, może przez to, że otworzyłem w tym roku okna, zlikwidowałem okna i jest przewiew, wszystko utrzymane fajnie w zdrowym, w zdrowej kondycji, nie ma grzyba. Liwia, która wróciła na swoje miejsce, pierwszy raz owocuje po długiej nieobecności w tym tunelu. O, tutaj pokaż jeszcze to gronko, popatrz, takie ładne. O, jak fajnie, fajnie się wybarwia, jest taka bardzo delikatna, skórka jest bardzo delikatna w jedzeniu i sama odmiana. No i Aloszenkin niezawodny. Ten to zawsze się popisuje. O. I on sobie może wisieć, wisieć, on już, już będzie dobry. Hmm. Już go można skubać, a będzie bardzo długo. Także fajna odmiana, słuchajcie. I w gruncie go mam też na półno-, nawet na zachodniej ścianie.
Mm. Bardzo dobre.
Tak, nawet na zachodniej ścianie on fajnie rośnie. Tu jest Ajwas. Pierwszy rok owocuje i też się przestrzelił. Mocno, dużo groszku jest, ale to damy mu szansę się wykazać w przyszłym roku. Jest parę gronek. Kolejna odmiana to jest Łora i ona jest atakowana przez osy zaraz po krasotce i po mm, czekoladowej. To jest kolejna, ona wtedy dojrzewa, mięknie skórka i osy ją tutaj niszczą. A na samym końcu to już Wam mówiłem wcześniej, zołuszka to jest najpóźniejsza odmiana. Patrzcie, jaka jest różnica między gronami. To jest grono nabrz-, nabrzmiałe, yy, prawda? To jest łora, a to jest zołuszka. No ona, ona wymaga no, długiego czasu na dojrzewanie. A przejdźmy, Zosiu, jeszcze tam pokażę te woreczki. Tak na zakończenie. Rzut oka, o, jeszcze zrób takie ujęcie na całość. Tutaj pokażę jeszcze tą stronę. Odsuń się troszeczkę, oddal się. O, o to chodzi ścianę. I patrzcie jeszcze do góry. Nie ma tutaj, te krzewy nie mają yy, u góry liści. To im w zupełności wystarczy. Patrzcie, wszystkie liście są zdrowe. Yy, one spokojnie wykarmią te grona, które wiszą niżej. I teraz jeszcze te woreczki.
O, jedne woreczki to były takie, popatrzcie, takie są woreczki, takiej wielkości. I one mają tutaj drucik, jak zwiążę w koło grona, to zaplątuję tym drucikiem dookoła. O, i wtedy już osa, widzicie, nie leci. A te woreczki, o, to są takie, wchodzi grono i zaciągam w ten sposób i też żadna mucha, żadna osa nie zaleci. I to są tak, te kiedyś były już na takim portalu, który chwilę był w Polsce, już nie istnieje, a te kupione w Chinach. Kto chce, znajdzie, wie, wiecie jaki portal, nie będę reklamował. Takie sobie cieniuteńkie, prze, przewiewne i tak jak
A wiesz, może możesz powiedzieć, które lepsze? Y, zauważyłeś jakieś zmiany czy coś?
wiecie co, no ciężko mi powiedzieć, bo te będą pierwszy rok, Zosiu, te, te już były, no te nie wiem, bo grona nie widać tutaj, prawda?
Aha. Mhm.
Ale nie było tak, żeby się psuły w tych, jak było zdrowe grono, żeby się psuło.
To za rok będzie porównanie.
E, tak, za rok możemy porównać, które woreczki były lepsze, czy te, które mają więcej światła, dopuszczają, tak jak tutaj widzicie na, na krasotce.
I więcej chyba przewiewu, tak?
Niekoniecznie więcej przewiewu, bo te ma, takie mają malutkie, patrz, one takie mają strukturę taką, o, nie wiem, czy tu będzie widać, takich dziurek i to podejrzewam, że wszystko jest przewiew, a te znowu są, z, te chyba są z jakiegoś naturalnego, a też bardziej takie plastikowe, no i, i teraz trudno powiedzieć, czy tam mają, mają lepszy przewiew.
Aha. Mhm. Takie... Te są bardziej plastikowe takie. Czekaj.
No takie były, będziemy próbować.
Mhm.
Na razie z krasotką nic się nie dzieje i z czekoladową fajnie to yy, wygląda. O, tu obróć się jeszcze do czekoladowej. I teraz zrobimy przerwę, pokażę Wam już później na końcu, jak to jest.
Tutaj już widzimy pierwsze założone woreczki i tato zaraz y, pokażemy z tatem wam, y, jak y, właśnie tato zakłada te woreczki na inne y, winogrona.
Dobrze, i tak zaczynamy zakładanie i teraz będę patrzył na te grona. No preobrażenie jest dość duże, dam do tych większych, niektóre dam do większych zielonych, tych białych, o, woreczków. Teraz się obawiam, że może mi jeszcze zabraknąć, może nie wszystkie, albo po prostu część zjemy, to później będziemy przekładać.
Jestem za.
O, Zosia jest za, żeby szybciej konsumować, ale jeszcze nie są dojrzałe. Wiecie co, te deszcze dwa tygodnie zimna mocno przytrzymały tutaj winogrona u nas i, i to wszystko tak słabo dojrzewało. O, tu się nadają mniejsze woreczki. Tam myślę, że do perlamutrowego będzie duży potrzebny. Yy, czekaj Zosia, bo to tak dobrze nie idzie. Muszę rozciągnąć. Nie było tak źle, a teraz coś mi tutaj, słuchajcie, gorzej. No nic, jakoś dojdziemy do wprawy. Może ten woreczek był zaciśnięty i już się... O, mamy go, ciach.
Dobra. Dobrze, jeszcze to, chodź tutaj ciach to. O, uwaga, bo tutaj jest. O, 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 o. Gdzieś się tutaj schowało między drutem a krzewem i ciach go do woreczka. I tak cały tunel, czy tyle, ile wystarczy mi tych woreczków, słuchajcie, i na końcu pokażę Wam efekt końcowy. Na końcu efekt końcowy, no ale pokażemy, jak to będzie wyglądało. Także na chwilę robimy przerwę od nagrywania i do zobaczenia na samym końcu.
Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. E, I tato założył już e, prawie na wszystkie grona, które, na które miało być to założone, te siateczki, e, woreczki.
No chodź, tu jestem.
Tu jest tato, jeszcze zakłada. E, na większe grona są założone te białe e, woreczki, e, które tutaj mają żółty drucik, taki no drucik w takim żółtym czymś, e, który tutaj się zawiązuje i w taki właśnie większy to jest. A na takie mniejsze, jakby to powiedzieć, to e, są te zielone. I właśnie tak to się prezentuje.
Zosiu, wiesz co, ale te zielone o wiele łatwiej się zakłada. Powiedz tam.
Zielone się o wiele łatwiej zakłada, mówię.
Tak. <laughs> O wiele łatwiej się zakłada i kto wie, czy one nie będą lepsze. O, podejdź tutaj do mnie teraz jeszcze, chodź tu. W tamtym rządzie zostawiłem nizinę, widzicie? Ale nizina jak na razie jeszcze powoli dojrzewa i ona ma grubszą skórkę. Przez te lata, które mam ją u siebie, nie zauważyłem, żeby się osy do niej zbliżały. Ale tu już widziałem wygryzione, o, wygryzione jagody na e, nadjeździe Azos. Stąd ta nadjeżdża poszła do worków. A tutaj takie słabsze gronko. Czekaj, coś jeszcze, może to jeszcze, nie? Tu jest, a możemy jeszcze... Wiecie co? Miałem sto woreczków tych zielonych i woreczki się kończą. Teraz żałuję, no tak, tak, żałuję, że nie kupiłem więcej. Ale to tak zawsze, to się później tak człowiek myśli, wystarczy, wystarczy, ile tego będzie. A tu się okazuje, że raptem sto i zostały te białe. Rzuć jeszcze na łorę. Tak jak wam mówiłem, łorę, o, jest strata. Próbuj, czy są dobre. Zosiu, halo, próbuj.
Jakiś pająk mi chodzi.
No złamało się gronko. Mm.
O matko, kwaśne. Kwasiura, nie?
Mhm.
Słuchajcie, na, na łorę nałożyłem, bo tak jak wam wcześniej mówiłem. A jeszcze spróbuję, no ponakładam tutaj o, szybciutko. I tam na końcu jeszcze na liwie zostawimy i na konsuła. Na konsuła możemy dać te duże, bo on ma długie grona, wiesz, tam przy samym przodzie.
Mhm.
A na liwie, liwi nie ma dużo, to zaraz założymy i, i co? Słuchajcie, i tak, jutro mamy święto piętnastego sierpnia, kościelne i państwowe, także jutro odpoczywamy i we środę, yy, Alszentin zostaje, tu nie nakładamy, a we środę to myślę, że założę siatki. Jak na razie na siatki na zewnątrz. Wiecie co, szpaków jeszcze nie widziałem na razie i oby ich było jak najmniej, no ale profi- profilaktycznie trzeba założyć te siateczki. O, pomoc idzie. Mamy pomoc. Kto tam idzie do nas? Sasza idzie. Ale nieładnie. Dziewczynki tak nie robią. Pokazuj tutaj, o. Słuchajcie, tyle założyłem, prawie sto, dochodzę do wprawy. Ciach, ciach i jest założone. Jest. Saszka rozrabia.
Mhm.
Taką mamy koleżankę. O. No, popatrz, tu chyba są dwa grona, tak? Dwa, dwa.
E, tak.
Ale to nic, jakoś spróbujemy zaciągnąć.
Jak się mieści to?
Ale tak, tylko widzisz, patrz, jedno jest łodyga tu, druga jest tu.
Mhm.
I już takie tam na tamtej stronie złamałem yy, jedno, bo jak docisnąłem mocniej, to ta górna odpadła.
No.
Ale spróbujemy, o, widzicie, udało się. Co tam, Saszka?
Malinki?
Pokaż.
Pokażesz, co tam masz? Pokaż, co masz. Dasz mi jedną?
Tak.
A dziękuję bardzo.
Patrz, Zosia, Zosia poszło sto woreczków.
Idź do cioci, ciocia cię woła.
A dziękuję. Mmm, przepyszne malinki.
<laughs>
Idź tam do cioci, zrywaj pomidory. Zosia, patrz, sto woreczków poszło zielonych i nie mam więcej, mam tylko białe.
No, skończyły się.
Skończyły się.
No, aż dziwnie.
Także jest tych, jeszcze gron zostało, tych, których osy się według mojego rozeznania nie czepiają. O i psy zaczęły szczekać, słuchajcie.
Się rozszukałem.
Dobra, i kończymy tutaj.
To co to jest?
To co? To jest konsul. Patrzcie, jakie tu ma długie, potężne grona. Zdrowe.
O, zakładaj, bo tu już latają osy.
Najważniejsze, słuchajcie, najważniejsze są zdrowe. Wiecie co? No myślę, że tyle. Nie będziemy już przedłużać.
Następny odcinek kręcimy, jak już będą założone siatki, yy, siatki w gruncie. Nie ma dużo zakładania, bo wiecie, że był przymrozek i te trzy rzędy, o, cały mokry jestem, trzy rzędy, które miałem, trzy rzędy są przymrożone, także tam nie będzie, tam troszeczkę tylko i to tych jasnych, a na ciemne we wtorek, we środę zakładamy siatki, może coś nakręcimy. Hejka!
Zobaczymy. Pa, pa.
Subskrybujcie, lajkujcie, przesyłajcie znajomym, udostępniajcie, propagujcie wino ogrodnictwo.
Lajkujcie i udostępniajcie. Do zobaczenia.
Pa!
Pa, pa.